Chodź w ramiona pierdolona, zatańczymy sobie walca. Ja cię klepnę raz po piździe, ty mnie klepniesz raz po jajcach. O kurwa, o kurwa, jaki piękny walczyk. Po chuju, po chuju, mnie się z panią tańczy.
Hey, morning, morning.
User in your channel started recording. User in your channel started recording. User joined your channel.
Dzień dobry, tutaj Kowalski Janusz. Chciałbym się zapytać u pana, bo dzwonię w sprawie klatki dla ptaszka. Po prostu powiem panu tak, otwarcie. Myślę sobie, że po prostu mój ptaszek się nie zmieści, bo to jednak 17 cm i po prostu dzwonię, jakie są wymiary tej klateczki, tak?
Wymiary klatki to jest no, około 40, no 40 paru centymetrów wystarczająco.
Mhm. A jak w zwodzie ma na przykład 21, dochodzi do wzwodu, a w grubości, no nie wiem, nie mierzyłem, to mniej więcej zmieści się, czy nie za bardzo? Rozłączy się. <laughs>